Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Moi drodzy bracia i siostry, pamiętamy dobrze, że na to trzykrotne wezwanie kapłana Wielki Piątek idziemy oddawać krzyż i pokłon krzyżowi, znakowi naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Wzgardzony, odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Wzgardzony, odepchnięty, przybity do krzyża nasz Pan przeżywał ostatnie chwile swego ziemskiego życia. I my wszyscy wierzący przyszliśmy dzisiaj w kolejnym dniu naszych misji świętych, aby wspólnie przeżywać tamte zbawcze wydarzenia, ale również odpowiedzieć sobie szczerze, czy potrafimy z naszą miłością odpowiedzieć na wielką miłość Jezusa do nas. Bo do nas wszystkich, drodzy, mówił: jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje. Nie mógł inaczej powiedzieć, gdyż i On przeszedł, aby wziąć krzyż cierpienia i śmierci. I dla nas, drodzy bracia i siostry, będzie to krzyż codziennych obowiązków, zadań, kłopotów w pracy, w szkole. Dla kogoś będzie to trud wychowania dzieci, niekiedy brak pieniędzy na elementarne potrzeby, słabe zdrowie czy niewygodne sąsiedztwo pijaków i przestępców. Niekiedy jest to bardzo ciężki krzyż. Wydawać by się mogło, że nie do uniesienia. Jeśli będziemy prosić Boga, to zawsze nam da tyle sił, byśmy ciężar tego krzyża unieśli.
Pewna matka stawała się dziwnie niespokojna, gdy upływały kolejne miesiące bez większego zmartwienia i mówiła wtedy: dzieci, uważajcie, bo przyjdzie krzyż. A kiedy on już się zjawiał, stawała się spokojna, bo znała jego wymiary i konkretny kształt. Trzeba było wtedy tylko zmobilizować siły, umiejętnie ująć ten krzyż i sprostać zadaniu, jakie stawia Bóg. Na pewno, drodzy bracia i siostry, znacznie łatwiej jest żyć temu, kto się liczy z możliwością krzyża w swoim życiu, niż temu, kto go wyklucza i od krzyża ucieka, ciągle się martwi, by go krzyż nie dosięgnął. Ktoś powiedział bardzo mocne słowa: jeśli odrzucamy krzyż Chrystusa, to dlatego, że mamy go nosić na ramionach, a nie w butonierce. Sądzę, że jest w tym dużo racji, bo dla wielu chrześcijan krzyż Chrystusa nadal jest albo głupstwem, albo zgorszeniem, albo tylko nic nieznaczącą ozdobą. W wielu domach można oglądać się za krzyżem na ścianie, niestety go nie ma, a tłumaczenie gospodarzy bardzo często przyprawia o zawrót głowy. Proszę ojca, proszę księdza, czy ksiądz o tym nie wie, że krzyż przynosi nieszczęście? Dlatego nie wieszamy go w domu. A więc głupstwo, ozdoba, talizman, zgorszenie, zły omen, czy też znak zbawienia. Kiedy święty Paweł, drodzy bracia i siostry, pisze w liście do Galatów: co do mnie, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata, to wyraża swoją najgłębszą wiarę w to, że krzyż Chrystusa jest narzędziem zbawienia dla całego rodzaju ludzkiego i powodem chluby dla wszystkich wierzących w Chrystusa. Krzyż nie jest tylko jednym z wielu symboli religijnych. Krzyż jest narzędziem zbawienia, to na nim, jak śpiewamy w wielkopiątkowej liturgii, zawisło zbawienie świata. A jaki ty, drogi bracie, kochana siostro, jaki ja mam stosunek do krzyża? Nie byłoby nadziei zbawienia i zmartwychwstania, nie byłoby Kościoła i życia wiecznego, nie byłoby drodzy sakramentów, nie byłoby wiary, nie byłoby życia, gdyby nie ten znak, gdyby nie krzyż Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Dobrze wiemy, też pamiętamy z historii, że od początku chrześcijaństwa był on dla wierzących symbolem zwycięstwa dobra nad złem, zwycięstwa miłości nad nienawiścią, był znakiem chluby i pomostem wiodącym do zbawienia. A my? My mówimy, że krzyż na ścianie w domu przynosi nieszczęście. Jest taka opowieść o ludziach, którzy zagubili się w swojej wędrówce, w życiu i po takim długim spacerze, długim wędrowaniu postanowili wrócić do opuszczonego wcześniej raju. Długo szukali kogoś, kto by im poprowadził, aż w końcu znaleźli człowieka, który zgodził się podjąć tą próbę i przeprowadzić ludzi do krainy szczęścia. Postawił jednak bardzo dziwne wymaganie, a mianowicie każdemu z chcących udać się w drogę powrotną kazał sporządzić krzyż. Ludzie ze zdziwieniem szemrali przeciwko takiemu wymaganiu, ale przewodnik nie ustępował. W końcu, kiedy już każdy miał zrobiony przez siebie krzyż na swoją miarę, wyruszyli w drogę. Wędrówka trwała całymi latami. Wędrowcy przedzierali się przez gęstą dżunglę, gdzie krzyże były całkowicie nieprzydatne i tylko zawadzały. Szli wiele lat przez pustynię, gdzie wielu porzuciło swoje krzyże, bo były za ciężkie. Miesiącami przeprawiali się wielokrotnie przez góry. Niektórzy skracali sobie, zmniejszali ten absolutnie nikomu i do niczego niepotrzebny przedmiot, a inni porzucali gdzieś go po drodze. I po wielu latach wędrówki grupa wędrowców dotarła w końcu do celu swojej podróży. Na horyzoncie ukazała się niesamowicie piękna kraina. Wszyscy wiedzieli, że to jest właśnie ten utracony i latami poszukiwany raj. Pozostało im jeszcze na co najwyżej kilka dni drogi, aby wejść do ziemi obiecanej. Po kilku dniach docierają prawie do wrot raju i okazuje się, że dzieli ich do niego jeszcze jedna przeszkoda, głęboka i szeroka przepaść. Nie można jej obejść, bo ciągnie się kilometrami na lewo i prawo, nie można jej przeskoczyć, bo jest za szeroka. Nie ma mostu ani nawet drzew, aby sobie ten most zbudować. I ludzie z pretensjami zwracają się do przewodnika: dlaczego nam nie powiedziałeś, że czeka nas tutaj taka przeszkoda? Gdybyśmy wcześniej wiedzieli, to przecież moglibyśmy ze sobą przynieść materiały potrzebne do zbudowania chociaż kładki. A tak jesteśmy bezradni i będąc już tak blisko celu, nie możemy się tam dostać, a za nami tylko pustynia rozciągająca się na wiele dni i tygodni.
Na co przewodnik odpowiada: przecież ja wam od początku kazałem nieść materiał na budowę kładki. To po to każdy z was dźwigał sporządzony przez siebie krzyż, aby właśnie teraz po nim przeprawić się do upragnionego raju. I rzeczywiście okazało się, że ci, którzy donieśli krzyż aż dotąd, mogli łatwo i swobodnie po nim przejść na drugą stronę przepaści. Tyle, drodzy, legenda, tyle opowieść. A przecież i nam się czasami wydaje, że przedmiot ten jest nam do niczego niepotrzebny, że nam zawadza, że jest zbyteczny, że jest uciążliwy, że jest nie do zniesienia. Kochani, nasze całe życie jest umieraniem na krzyżu. Nie da się tego krzyża odłożyć przy 5. albo 10. stacji. Krzyża nie bierze się też po to, aby go sobie ponieść. Krzyż się bierze po to, by na nim umrzeć. Pod krzyżem czy na krzyżu swoich obowiązków masz poświęcić swoje zdrowie, masz poświęcić swoje siły aż do końca, bo przecież każda praca, każde spełnienie obowiązku przecież kosztuje, ale szlachetnie jest poświęcenie swojego życia dla dobra rodziny czy wspólnego dobra, niż stracić je na pijaństwie, przez pielęgnowanie nałogów, przez głupotę czy przez brak wyobraźni. Pewien ojciec, wracając od rzeźbiarza, niósł metrowej wysokości krzyż, obok niego kroczył sześcioletni synek. Zmierzali właśnie do swego niewielkiego domku, który wybudowali pod lasem, mając na uwadze rodzinny wypoczynek w czasie wakacji ferii. Obserwował ich sąsiad, który właśnie na sąsiedniej działce również wykończył już swój domek i cieszył się perspektywą wygodnego i beztroskiego życia z dala od wielkiego miasta. I kiedy <clears throat> ten ojciec z synem przechodzili obok tego człowieka, on zdziwiony pyta: po cóż ten krzyż niesiesz do swego domu, czy nie wystarczy, że masz go w mieszkaniu w bloku? A wtedy ten mądry ojciec odpowiedział: jeśli ja go nie wniosę, to on sam przyjdzie. Ot krótka sąsiedzka wymiana zdań, o której się szybko zapomina. Upłynęło kilka miesięcy, a pogotowie zabrało tego sąsiada w ciężkim stanie do szpitala. I wtedy ten mały sześcioletni synek podchodzi do swojego taty i mówi: tatuś, ty miałeś rację, ten pan nie wniósł krzyża do domu, to krzyż sam do niego przyszedł.
I to wydarzenie, moi drodzy, mówi o dwóch takich postawach wobec nieszczęścia i kłopotów, które niesie życie. Jedna to postawa zamkniętych oczu, ucieczki w iluzję i szukania takiego życia, by nie było w nim miejsca na krzyż i cierpienie. Jest to postawa dość częsta, bo dzisiaj prawie każdy pragnie żyć wygodnie i szczęśliwie, ale jest to postawa tragiczna, bo zawsze kończy się wielkim rozczarowaniem. Na ziemi nie da się stworzyć takiego domu, do którego nie ma wejścia cierpienie i jest wielu cierpiących na terenie waszej parafii. Myśmy wczoraj z ojcem Robertem odwiedzili DPS, dzisiaj będziemy odwiedzać chorych i wiemy, że ich tutaj nie ma w kościele, że nie dadzą rady, bo są przykuci do łoża boleści, ale oni to swoje cierpienie <clears throat> właśnie ofiarują za zatwardziałych grzeszników. Oni się modlą i to jest wielka łaska, moi drodzy, że mamy w naszych rodzinach osoby cierpiące. Może to dziwnie brzmi, jak można cierpieć, tak? I dlaczego Pan Bóg na takie coś pozwolił, ale moi drodzy, ci chorzy, ci cierpiący naprawdę wypraszają nawrócenia dla zatwardziałych grzeszników, zwłaszcza dla swoich domowników. Nie mówię, że wszyscy domownicy tych parafian, którzy są przykuci do łoża boleści, są wielkimi, strasznymi grzesznikami, ale też my się w sposób taki indywidualny mobilizujemy do zmiany postawy swego życia, bo nie wiemy, co będzie jutro. Ja pamiętam rekolekcje głoszone przed 3 laty w diecezji kaliskiej, mała parafia. Mówiłem na początku naukę, na rozpoczęcie, żeby nie przespać też czasu rekolekcyjnego. I był na początku, w samym przodzie siedział taki pan, nie wiem ile mógł mieć, 70, może 80 lat. On się tak przysłuchiwał temu, co mówię, temu słowu głoszonemu, tak też reagował całym ciałem na to, pozytywnie oczywiście. I tak nawet zwróciłem uwagę proboszczowi mu, że jest tutaj parafianin, że no, mówi ojcze, on mówi tutaj codziennie jest na Eucharystii, jest taki naprawdę oddany parafii. Ma swoje trudności, ma swoje problemy, też jest choroba. I kiedy przyjechałem następnego dnia, kiedy wchodzę na plebanię rano, proboszcz mówi: ojcze, pamiętasz tego pana, o którym w dniu wczorajszym rozmawialiśmy? No pamiętam. Właśnie dzisiaj rano o 5 zadzwoniła żona, że Pan Bóg powołał go do siebie. I można by powiedzieć, że jakieś słowa może padły, W czasie tej nauki, ale zobaczcie, że dzisiaj jesteśmy, jutro kogoś z nas może nie być. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby też umieć przyjąć cierpienie. Bracia i siostry, krzyż jest znakiem cierpienia, zbawienia, przykładem i nauką życia każdego człowieka, jest drogą krzyżową i chociaż byśmy robili wszystko, nie unikniemy krzyża, ale mądrość polega właśnie na tym, aby umieć go nieść i wykorzystać dla swego życia i dla wieczności. Rozgoryczony nieprzyjaciel Chrystusa, nieszczęśliwy Nietzsche, ostatni swój list podpisał słowem ukrzyżowany. Chciał pewnie w słowie krzyż streścić cierpienie swoje i wszystkich ludzi. Zapomniał jednak, że na tym krzyżu zawisło zbawienie świata, że krzyż nie jest przekleństwem, ale wyzwoleniem. W Hiszpanii był dawniej taki zwyczaj, że przestępca, który był skazywany na karę śmierci, spędzał jedną noc przed krucyfiksem i spojrzenie na krzyż i na ukrzyżowanego często nawracało nawet tych, których nic nie mogło nawrócić. Dlatego chociaż w dniu dzisiejszym, kiedy za chwilę mamy poświęcić krzyże do naszych domów, stańmy przed ukrzyżowanym, przyjrzyjmy się dokładnie przebitym rękom, skrwawionemu obliczu, umęczonemu ciału i zapytajmy siebie, czy na tym obliczu nie ma plwocin z naszych grzesznych ust i czy nasz młotek nie wbijał również tych gwoździ? Wielu jest dzisiaj, drodzy bracia i siostry, Judaszów, którzy go sprzedają, Piotrów, którzy się go zapierają, Piłatów, którzy go sądzą, obmywając ręce splamioną krwią. Pomyślmy, wpatrując się teraz w krzyż, czy sami nie byliśmy nieraz w ich towarzystwie? Drodzy, przebaczenie i zbawienie jest dla wszystkich. Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem. Amen.